Budżet oczywiście reguluje funkcjonowanie urzędu w dużej części poza sprawami administracyjnymi, wyznacza kierunki działań, realizacji strategii. Przypomnę, że realizujemy już nową strategię województwa podkarpackiego. Wskazuje środki i źródła finansowania inwestycji i wreszcie nazywa po imieniu inwestycje, które w danym roku powstaną, bądź zostaną rozpoczęte, bądź zostaną zakończone. To jest ważne dla gospodarki, dla tworzonych miejsc pracy, dla utrzymania miejsc pracy i dla podtrzymania gospodarki, jej funkcjonowania, szczególnie oczywiście w COVID-zie. No, dla mnie ważna jest inwestycja związana z poprawą komunikacji i oczywiście tej drogowej, ale szczególnie kolejowej. Przypomnę, że ruszyła Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna i też ruszą jeszcze dalsze inwestycje, bo ona ruszyła, ale jeszcze nie jest całkowicie zakończona. No i ważne są też inwestycje w ochronę zdrowia, w edukację, współpraca z naszymi uczelniami, budowa naszego Podkarpackiego Centrum Nauki. To są wszystko rzeczy, które będą w tym roku miały miejsce. Budżet jest bardzo dynamiczny i proinwestycyjny.
Tak jest zawsze rok do roku, <laughs> że mamy po ciężkiej pracy, po burzy mózgów, po różnego rodzaju dyskusjach, właśnie i na komisjach merytorycznych, ale i też na sesjach plenarnych, no dochodzimy do jakiegoś tam konsensusu i przyjmujemy ten budżet, no i później się go trzymamy. Oczywiście wszystkie budżety samorządu, one nie są takie do końca sztywne, one tam podlegają też później modyfikacji w zależności od tego, co przyniesie życie, bo to jest też i taka prawda, że żyjemy w czasach, w których no nie wszystko da się po prostu tak perfekcyjnie przewidzieć.
Musimy kumulować środki na przyszłą perspektywę finansową. Wczoraj słyszeliśmy, ogłosił pan premier już konsultacje umowy społecznej, umowy partnerstwa, jeżeli chodzi o przyszłe środki pomocowe. To są naprawdę duże pieniądze, przypomnę 1,6 miliarda euro, ale to jest w kwocie takiej gwarantowanej plus możliwość zdobycia dodatkowych środków z rezerwy, która jest dla województw przeznaczona. Może to być nawet porównywalna kwota z obecną perspektywą finansową. Wkład własny jest nam potrzebny do realizacji projektów.